6, 5, 4, 3, 2, 1, start!
Dobra, dobra.
Ależ ruszyli, potężny tłum, aż się trzęsie, lepiej niż na Służewcu. Ruszyły te konie wyścigowe, 1200 kilkadziesiąt osób jest już teraz na trasie. Życzymy miłego biegu, kochani, wróćcie z rekordami życiowymi. Stopery odpalone, widzę, jak przebiegacie, każdy na ręku jakiś zegarek. Włącza go, wyłącza, poprawia słuchawki w uszach. Powodzenia życzymy wszystkim biegaczom. Na starcie jeszcze brawa od marszałka, od prezydenta, od starosty. Wszyscy ważni ludzie z województwa łódzkiego wam biją dzisiaj brawo. Bardzo się cieszymy, że jesteście w Pabianicach. Pozwiedzacie trochę nasze miasto i okolice. Widzimy się na mecie za mniej więcej godzinę. Z najlepszymi, rzecz jasna.
Ale to już.